Dzień dobry Państwu. Otwieram 16. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Skwierzynie. Witam serdecznie Państwa radnych, witam Pana Burmistrza, Pana Wiceburmistrza, Panią Skarbnik i Panią Sekretarz. Przypominam wszystkim Państwu, że obrady są transmitowane i udostępniane na stronie skwierzyna.pl. Szanowni Państwo, proszę o elektroniczne potwierdzenie obecności. Stwierdzam, że w sesji bierze udział 13 radnych, co pozwala podejmować prawomocne uchwały. Szanowni Państwo Radni, przedłożony porządek obrad dzisiejszej sesji nadzwyczajnej otrzymaliście Państwo w materiałach. Czy są w tej chwili jeszcze jakieś pytania co do porządku obrad? Nie widzę, zatem przechodzimy do następnego punktu. Bardzo proszę, wpłynął wniosek o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Skwierzynie od pana burmistrza Wojciecha Kobyleskiego, przepraszam, od zastępcy burmistrza Zbigniewa Moraczyńskiego. Wniosek z dnia 25 sierpnia o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Skwierzynie na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Wnoszę o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Skwierzynie na dzień przypadający w ciągu 7 dni od złożenia wniosku i proponowany porządek obrad. Otwarcie obrad sesji, stwierdzenie kworum, dyskusja i głosowanie nad projektem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Skwierzyna na lata 2025-35, dyskusja i głosowanie nad projektem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2025 rok i zamknięcie obrad. Bardzo proszę panią skarbnik Agnieszkę Moskal otwieram w ogóle dyskusję o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej.
Szanowni Państwo, Wysoka Rada, ja myślę, że tutaj Pan Burmistrz będzie chciał omówić te dwa projekty, bo w grę wchodzą właściwie duże zadania, które nam się pojawiły nowe i chcielibyśmy je realizować i potrzebujemy na to Państwa zgody i aprobaty tych zadań. Natomiast ja chciałabym tylko prosić o wprowadzenie zmian do podstawy prawnej, ponieważ w momencie, dokładnie w środę, ukazał się najnowszy tekst jednolity ustawy o samorządzie gminnym i bym prosiła o naniesienie poprawek, żeby ta podstawa prawna już była aktualna. Przy ustawie o samorządzie gminnym proszę o wprowadzenie poprawki Dziennik Ustaw z dnia 2025 roku, pozycja 1153. I to dotyczy zarówno jednego, jak i drugiego projektu.
Projektu uchwały, dobrze.
Dziękuję bardzo.
To do Witosa. Czy są jakieś pytania co do tej... Proszę. Proszę, panie burmistrzu, proszę o głos.
Dziękuję, Wysoka Rado. Pani Przewodnicząca, ja bym <clears throat> może, ponieważ to są dwie jakby uchwały dotyczące no, tych samych zagadnień, więc ja omówię jedną i drugą.
Tak?
Jeżeli chodzi o WPF, chodzi o to, że jedno z zadań, które Państwu przedstawiamy, będzie zadaniem dwuletnim, ponieważ tak musimy podpisać umowę z wykonawcą, a dotyczy to dokumentacji przebudowy odcinka ulicy Kolejowej. Ja Państwa już informowałem niejednokrotnie, że prowadzę rozmowy na temat realizacji inwestycji polegającej na budowie drogi o charakterze obronnym. Ja pod koniec lipca spotkałem się z panem Cezarym Tomczykiem, wiceministrem Obrony Narodowej, i pewne ustalenia już tam poczyniamy. Musimy tam jeszcze zmienić projektowo kawałek ulicy Kolejowej, stąd też musimy podpisać umowę z wykonawcą, a wiemy, że wykonawca do końca roku nam tej dokumentacji nie stworzy po prostu, tak? I będzie to zahaczać jeszcze o rok 2026, stąd też musi się to znaleźć w wieloletniej prognozie finansowej. Stąd też zmiana tej uchwały. I może od razu przejdę też do informacji o uchwale budżetowej.
Dobrze, proszę.
Tutaj te zmiany wynikają z bardzo prostej rzeczy. Ja na początku to chciałem przeprosić Państwa, bo umawialiśmy się w czerwcu, że postaramy się nie robić sesji nadzwyczajnej w okresie wakacyjnym. Zabrakło nam 2 dni, no ale niestety wyszły sprawy, które zmusiły nas do tego, że musimy się spotkać. Szanowni Państwo, wiecie doskonale, że od 1 stycznia obowiązuje ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej. W związku z tą ustawą wszedł program ochrony ludności i obrony cywilnej. Gmina Skwierzyna otrzymała 521 tysięcy złotych na realizację tego programu i tam mamy inwestycje, które będziemy realizować, oprócz szkoleń, których zresztą Państwo też będziecie uczestniczyć w tych szkoleniach, ale chcemy również zakupić dosyć sporo sprzętu, takiego już poważnego sprzętu, bo chcemy zakupić agregaty prądotwórcze dużej mocy, które zabezpieczą nam w razie problemów stację uzdatniania wody, a oraz dodatkowo agregat prądotwórczy dużej mocy, bo 160 kW, który będzie mobilnym agregatem w przypadku, gdyby taka konieczność zaistniała zasilenia jakichś dużych obiektów i taki też będziemy chcieli zakupić. Dodatkowo sprzęt Dodatkowo sprzęt na magazyn obrony cywilnej. Tak więc tutaj to zadanie musimy wprowadzić, ponieważ chcemy ogłaszać przetarg. Gdybyśmy czekali do tej sesji zwyczajnej, która tam jest planowana we wrześniu, pod koniec września, no to jakby ten czas nam mija. Kolejną rzeczą to jest pracę przy Skwierzyńskim Ośrodku Kultury, ponieważ chcemy ogłaszać przetarg na przebudowę ciągów pieszych wokół Ośrodka Kultury i też o tym Państwa informowałem, oraz parkingów, tak? Dlatego też potrzebujemy tutaj zmian w budżecie, które też tutaj są wykazane. Dodatkowo są takie jeszcze pewne korekty, takie drobne, tak? Jeżeli będziecie Państwo mieli jakieś szczegółowe informacje, to możemy powiedzieć, nie ma z tym problemu, ale zmniejszamy, niestety zmniejszamy środki na realizację programu Ciepłe Mieszkanie i po prostu nie ma wniosków. Mieszkańcy nie składają wniosków. No niestety mieliśmy taką obawę, że może ten program nie cieszy się dużym powodzeniem, dlatego że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska dosyć restrykcyjnie podszedł do warunków formalnych, które trzeba spełnić, żeby te pieniądze pozyskać. Mam nadzieję, że Narodowy Fundusz w przyszłym roku zmieni te zasady i mieszkańcy będą z tego korzystać. Są tutaj również środki na zwiększenie realizacji programu Kolej Plus. Też o tym Państwa informowałem, 5 września w Gorzowie podpisujemy już umowę. Jako samorządy rozpoczyna się proces, został wyłoniony wykonawca dokumentacji technicznej, projektowej i rozpoczyna się już proces inwestycyjny tej, znaczy inwestycja rozpoczyna się od sporządzenia projektu oczywiście i do całej dokumentacji technicznej, no ale to już idzie to w dobrym kierunku, dlatego to jest to, co kiedyś mówiłem, że dementowałem te wszystkie dziwne informacje, które pojawiały się w mediach, nawet tutaj naszych lokalnych, że ta inwestycja jest zagrożona. Nie, ta inwestycja nie jest zagrożona, ona się realizuje. 5 września podpisujemy w Gorzowie umowę. Do placu zabaw na ulicy Mickiewicza 40 tysięcy chcemy dołożyć, żeby zrobić to już kompleksowo. Jeżeli chodzi o dokumentację aplikacyjną modernizacji Senior Wigor, przygotowujemy się do złożenia dokumentów aplikacyjnych i potrzebujemy tam jeszcze studium wykonalności, które w tym momencie jest wykonywane. Mamy informację, że jeszcze w tym roku ma zostać ogłoszony nabór na modernizację tego typu obiektów. Znaczy, no w naszym przypadku to może nie tego typu obiektów, tylko tu chodzi o obszar rewitalizacji, tak? Czyli z programu rewitalizacji będziemy korzystać. Przebudowa ciągów komunikacyjnych to mówiłem i jakieś tam drobne tematy, jeżeli chodzi o uzupełnienie tam wynagrodzeń choćby pracowników klubu dziecięcego. Jeżeli będziecie Państwo mieli jakieś pytania, to zarówno ja, jak i Pani Skarbnik jesteśmy do dyspozycji. Dziękuję.
Dziękuję, panie burmistrzu. To otwieram dyskusję.
Czy są jakieś pytania jeszcze co do tych dwóch proponowanych projektów uchwał? To traktujemy jako... Proszę Pani Radna Rumin.
Ja mam pytanie, Panie Burmistrzu. <clears throat> Tutaj jest kwota 40 tysięcy na zakup placu zabaw. Jak dobrze pamiętam, to tam była chyba 120, to jest dodatkowa kwota.
Tak.
Super, bardzo się cieszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania, wątpliwości? Nie widzę. Przechodzimy w takim razie do punktu trzeciego. Głosowanie nad projektem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Skwierzyna na lata 2025-2035, druk nr 16/121/25. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie. W głosowaniu wzięło udział 13 radnych, wszyscy byli za. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy zatem do punktu czwartego. Dyskusja i głosowanie nad projektem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2025 rok, druk nr 16/122/25. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej? Kto przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o zagłosowanie, podniesienie ręki.
Nie wskoczyło.
Dziękuję bardzo. W głosowaniu wzięło udział 13 radnych. Wszyscy byli za. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Szanowni Państwo, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 16. sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Skwierzynie. Dziękuję serdecznie Państwu za udział w dzisiejszej sesji.